Juliusz Słowacki, Proroctwo. Kiedy róża stanie złączona z kamieniem, a nad niemi się dąb zakołysze, cała emigracja zagore płomieniem i o paszport do Boga napisze. I wstanie jako człowiek i mocarze zatrwoży i wywróci oddechem bezbożne. Sam Pan Bóg wyda paszport, Chrystus słońce położy, a Duch-piorun nam da podorożnę. I szable się zapalą, zasłonecznią się znaki, serca wszystkie jak lampy zagorą, jak miesiące zabłyszczą nasze biedne chodaki, jak w pioruny nas łachmany ubiorą. I polecą zwiastować w Polsce niebieskie ptaki, że idziemy jak chłopki z kijami, a żelazni rycerze i brązowe rumaki, nim zobaczą, już pierzchną przed nami. Prędzejże, Panie Boże, Twym ognistym ramieniem łam, a przemoż cielesne opory. Niechaj róża zakwitnie połączona z kamieniem, niech dąb Bogiem zabłyśnie spod kory. Bo nie prędzej to będzie, aż się to wszystko stanie, co w poety ogniło się słowie, aż z duchów będzie chmura, a w tej chmurze błyskanie, a w błyskaniu jak Chrystusy wodzowie.
Doceniasz? Subskrybuj.